Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Pikantny Kiero, a to jest już 33 odcinek z Proton Bus Simulator. I to nie z byle powodu jesteśmy na tej mapie o nazwie Figdow, które jest jakby już z grom. I teraz tak, jest już właśnie od chyba 3 czy tam 2 dni, chyba 3 lub inaczej więcej, jest właśnie Proton Bus Simulator, ale ma zmienioną nazwę, już jest w Google Play, no wiecie, o co chodzi, w sklepie Play, o. I możecie sobie teraz zainstalować. I teraz tak. Była aktualizacja właśnie tej gry. Nawet możecie zobaczyć, no jest aktualizacja, czy była aktualizacja, czy jest aktualizacja. No. Ja sobie teraz ją, czy teraz, no. Właściwie wczoraj sobie go zaktualizowałem. Przyznam się, że przejechałem jedną linię, ale to tylko jedną. Jedną linię, jedną stronę oczywiście, w jedną stronę. I to, i tak. Chyba 3 lub 4 autobusy dostały fazę drugą. I to jest nie z byle powodu wziąłem ten pojazd na przykład. I on ma fazę drugą, więc tak. Popatrzcie. Piękna deska rozdzielcza. Moim zdaniem chyba jest nawet odnowiona. Z tego, co mi się wydaje, bo bardzo tymi autobusami nie jeździłem. Ja sobie mogę otworzyć drzwi. Niech się wietrzy. I teraz tak, jak ma fazę drugą, to możemy mieć przybliżone wszystko, możemy sobie, wiadomo, tam interakcja jest z tym. Wszystko sobie tu wywietrzymy. O, wietrzy się. Wietrzy się. I to są wycieraczki. O, tylko muszę włączyć elektrykę. No. Możemy włączyć jedną wycieraczkę, drugą wycieraczkę. Możemy takie coś, albo takie coś, jeśli nierówno, to możemy szybciej. I możemy wyłączyć te wycieraczki taką. Mamy też na słońce, które jest moim zdaniem słabe, bo jeżeli was tutaj na przykład świeci słońce, zakryjcie sobie, ale potem jak będzie jakby u góry, że to tak nazwę, no i będzie wam tutaj świecić. Tak. I dzisiaj na linii numer 107, to jest nowa linia, nie tylko linia 107, jest też linia 239. Więc dobra. Odpalamy silnik.
Zgasimy sobie, zgasimy. Zamkniemy drzwi. Chyba światło nie będę odpalać. Chociaż odpalę. Jedziemy. Oczywiście zapraszam do zasubskrybowania kanału z dzwoneczkiem, bo już na chwilę obecną jest 98 subskrypcji, więc jeszcze takie dwa. Dwóch nowych potrzebuję. <laughs> Potrzebuję dwóch subskrybentów, żeby było 100, no i wrzucę film. Special chyba będzie. No, chyba będzie special. Tak mi się wydaje, że mówiłem. Okej, wsiadajcie. Ja oczywiście sobie pozwolę tutaj wam powiedzieć, co się ten. Nie dość, że jest nowy pojazd, czy nowy pojazd, to ja gadam, odświeżenie się to tak nazwę. Zostały pojazdy właśnie 3 lub 4 pojazdy, między innymi właśnie ten. Fazę drugą, czyli właśnie animacje różne i tak dalej. Reszta jest autobusów, ma fazę pierwszą, czyli nie ma żadnych animacji, nie możemy nic zrobić, tylko na przykład odpalanie elektryki, silnika i kierunkowskazów i świateł. No. Jeżeli chodzi o sam pojazd, no, prawda, może i wyglądem zewnętrznym zbytnio się moim zdaniem raczej nie zmienił. Ale to jest tylko wyłącznie moja opinia. Jedziemy linią 107 w kierunku tam nowego terenu. Ja sobie już wcześniej jechałem właśnie tą trasą w jedną stronę, czyli w tą stronę. Więc zbytnio mojej reakcji, no niestety nie na tym odcinku. To po prostu byłem bardzo ciekaw. No co marudzi się za szybko? Marudzą, że za szybko jadę. No rozumiem, że 70 w mieście, a to taki jest Proton, no. A właśnie, a propos właśnie Protona, teraz jest zmieniona nazwa. W sumie tak Proton Bus Simulator, tak czy siak wam wyskoczy, ale jeżeli wam nie wyskoczyło, no to właśnie wpiszcie Proton Bus Simulator Urbano. I się teraz nazywa niestety. Podejrzewam, że to było niestety chyba to niestety prawdopodobnie było to konieczne, żeby zmienić nazwę. Bo moim zdaniem ten starsza nazwa, czyli 2020, moim zdaniem było lepsze. Tak przynajmniej tak mi się przynajmniej wydaje. No i teraz tak. Czy odpaliłem awaryjne? Nie odpaliłem, czyli tego nie mogę. On jest zintegrowany ze mną, tak nazwę, z użytkownikiem. Ja to mogę poklikać.
Nie wiem, co to robi. Ale wiem, że muszę włączyć kierunkowskaz i kierunkowskaz. Jakby co, to ruch Al, czyli ten autobus, co teraz minąłem, sobie dałem tam na tą skórkę. Skórkę Szczecina. Żeby nie było, że oni wprowadzili tą skórkę do tego busu. Nie, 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 ja sobie sam dodałem. I tu jakiś głupi motor będzie mi teraz hałasować. Nie, już nie hałasuje, dobrze. Jak widać, już z daleka widzimy wiatraki. To już oznacza, że jest nowy teren. I się tu bardzo fajnie jeździ takim jednym 18-metrowym pojazdem. Jestem ciekaw, czy będziecie wiedzieli, o co chodzi. Od razu mówię, że to nie jest Solaris. Od razu mówię, że to nie jest Solaris. Chciałem właśnie przejechać Solarisem, ale nie wiem, czy tak ma być, czy nie, bo w Solarisie nawet sobie go odświeżyłem, specjalnie też dałem oryginalną wersję od Bus Simulation Channel, że drzwi nie mają żadnego dźwięku. Tak, nie ma żadnego dźwięku, zero. Zero kompletnie dźwięków otwierania i zamykania drzwi. Zero. Więc nie wiem, o co chodzi, czy to tak ma być, czy to jakiś błąd jest. Nadałem specjalnie właśnie takie pliki, które są jakby odpowiedzialne za dźwięki otwierania i zamykania drzwi. Nie pomogło. Więc jeszcze będę pokombinuję, jeżeli no niestety to nie zadziała, no to chyba raczej tym Solarisem sobie nie pojadę, bo bez dźwięku drzwi no ja raczej nie dam sobie rady. Więc no niestety taka sytuacja. I mamy z przodu Solarisa. Tak się fajnie złożyło. Z przodu mamy Solarisa. I czekamy, nie? Czekamy. Aż sobie wezmę wolną kamerę. Zobaczę. No już! Jakiego ja mam pecha? Kiedy stoję normalnie, nie używam tej kamery, to oni stoją. A jeżeli sobie wezmę tę wolną kamerę, właściwie ona się wydaje do zdjęć, to nie muszą się ruszyć. I z tyłu. Ja chciałam powiedzieć, że i z tyłu jest autobus, ale on przyhamował i... Nie, straciłem autobus po ten przedni. Dlaczego? Naprawdę jest teraz smutno, że nie mogę jechać za autobusem. Ale przynajmniej nie jest za mną autobus. Niestety, hamuj.
Raczej więcej właśnie takich pojazdów oryginalnych raczej nie będzie na kanale, bo no jakby nie patrzeć, no są jednak trochę nudne. Jakieś tam się raczej znudzą, więc ja wolę modyfikacje tak naprawdę. I oryginalny autobus, i oryginalna mapa. To nie jest mod, ani nie jest mod dodający ten. Nawet widzicie sami, że to ten. Nawet możecie sobie zobaczyć, była taka aktualizacja. Okej, no to let's go. A, i jeszcze dodam, że jest nowa opcja dodawania modów. Ponoć jest bardziej wygodna, przetestowałem to. No i jest niby wygodna, ale jednak ta starsza, to tak no starszą opcją, jak było wcześniej, czyli przenoszenie z folderu do folderu. Dla mnie to było no, fajne, powiedzmy. Czy nadal można tak robić? Nadal można tak zrobić. Ale no, jeżeli ktoś woli ten starszy sposób, to może tym starszym sposobem, bo raczej jeszcze będzie działać. Ja sobie przetestowałem ten nowy sposób. Całkiem nowy, tak jak już mówiłem. Całkiem nowy. Całkiem spoko. Fajnie, to fajne z usuwaniem modów. Akurat jest spoko, ja sobie usunąłem właśnie dzięki temu dwa modyfikacje takie dziwne, głupie. Czy głupie. No nie nadawały się moim zdaniem. Na przykład tamten autobus to był chyba jako może nie 30. No, wiecie, o jaki mi chodzi. Co miał przód Mana, a tył prawdopodobnie Isuzu. I City Sport oczywiście. Okej. Jedziemy. No, klakson ten sam. I mi się podoba na ten klakson, nie? Ale fajnie się mi tu siedzi w tym busie. I tu mamy coś dla miłośników ciężarówek Scanii. Jestem tutaj też ciężarówki. Już jest 70, już zaraz będzie 70. Bez tej górki to ja... Ile już jest? 87% satysfakcji pasażerów, no to fajnie. To prawdopodobnie przez ten speed, co był w mieście. I mnóstwo wiatraczków. Wiadomo, jeżeli chodzi o lagi, może was troszeczkę zlagować. Mogą wam troszeczkę FPS-y spaść. Mam 60 FPS-ów, wiadomo, mam odblokowaną, jakby mi się odblokowało. No jakimś cudem mi odblokowało mi się po jakimś tam czasie 60 FPS-ów. Więc Więc mam 60 FPS-ów. Może wam troszeczkę z jakichś tam powodów przyciąć lub po prostu zlagować. Nie wiem, czy to jest wina moda, czy to jest wina mapy, czy to jest wina gry. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale jeżeli wam zlaguje, to możliwe, że to nie jest wina urządzenia, tylko może być to wina mapy lub wina moda, jakim jeździcie autobusem. Bo jak ja teraz jadę tym oryginalnym busem, to jeszcze mi aż tak fest nie spadały FPS. Wiadomo, spadną mi FPS z 60 na przykład do 40. Ale jak jadę modem, to na czasem mi do 17 FPS mi spada. Nie wiem dlaczego, czy to jest po prostu mod i ten. Nie wiem, ja wiem, że muszę dojechać na następny przystanek i są tu same, praktycznie same zatoczki. Jedź tym Mitsubishi. Jedzie profesjonalista. Otwieram sobie tak pojedynczo. I Solaris z boku jedzie. I też mi się przydało właśnie takie autobusy za jakiś czas. Takie boty właśnie, które by obsługiwały przystanki, co nie? To byłoby fajne. Za jakiś tam bus też byłby takie busy, jak teraz już jadą sobie i tyle. I też było fajnie, były właśnie takie busy, te boty właśnie też mogłyby te przystanki obsługiwać. Może niekoniecznie z otwieraniem drzwi, ale mówię właśnie o tym. Fajnie by to było. Kiedyś no, ale wiadomo, to jest proton bus. W OMSI 2 można chyba taki coś zrobić, a właściwie taki jest, coś jest. A to jest właściwie proton bus, nie? No niestety. Ma swoje ten proton bus plusy i minusy. Dobrze, jesteśmy na następnym przystanku. Dojeżdżamy na następnego przystanku. A ty hamu... No parówo czerwona, jak ty jedziesz tym dziwadłem? Hamować tu nagle. I już mam 24 FPS. Nie wiem właśnie z jakich powodów. Nie wiem, czy tam coś się długo ładuje, czy coś się wczytuje długo. Ale ja wiem, że ja muszę otworzyć drzwi. Nikt nie wysiada, nikt nie wsiada. No i fajnie. Mam korek. A się wpychnę, czemu by nie? Trzeba walczyć o swoje. Nie. Jak ty jedziesz? Kolejny mądry tam się znajduje. Jak go walnę, to nie moja wina. To nie będzie moja wina, bo on sam tam stanął. Czy on odpalił awaryjne, czy mi się tylko wydaje? Czekaj, tą światło to sobie stanę.
Mówiłem! Mówiłem, jak go walnę, to nie będzie moja wina, on sam tam stanął. Naprawdę, to nie jest mojej winy, tylko to jest winy właśnie, że on tam stanął sobie. Czy ja dobrze stoję? Dobrze, dobra odległość moim zdaniem jest. I właściwie już jesteśmy tak naprawdę już na ostatnim przystanku, właściwie na pętli zaraz będziemy. Potem skręcę prosto i tam będzie taki zakręt ostry. No i później będzie taka zatoczka i tam sobie skończymy. Nie wiem, czy odcinek, ale tam skończymy trasę. Bardzo fajny autobusik. Fajnie się nim jedzie, tak jak jest plus, tak jest akurat plus tego busa. Oryginalny też fajnie czasami nim jeździ po takich mapach jak na przykład ta linia jest nawet całkiem klimatyczna moim zdaniem. Bo są górki i w ogóle jest całkiem dużo świateł. I fajnie tu się jeździ przegubowcami, naprawdę polecam autobus przegubowy. Taka akurat już jest z mojej winy, bo ja źle, zły, za duży łuk. Powinienem troszeczkę mniejszy, no i z mniejszą prędkością. Ale ty sobie będziesz tu stać. Tu będziesz sobie tu stać. I z tyłu autobus jedzie. No i fajnie. Okej, idziemy. A, i jeszcze wam powiem taką jedną informację. Nie wiem, z jakich powodów mam wyłączone komentarze. Od razu mówię, że to nie jest z mojej winy. Bo ja nie wyłączam komentarzy, mam je cały czas włączone w opcjach i tak dalej. Pomimo tego, że mam je w opcjach i tak dalej właśnie włączone, no to tak czy siak mam wyłączone. Nie wiem z jakich powodów. Może YouTube postanowił mi zablokować komentarze, nie wiem. A bardzo bym chciał was się spytać, ale tutaj was się nie spytam. Bo nie mogę. Dobrze, no to raczej będzie to na tyle. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku z Proton Busa. Trzymajcie się, hejo!